Hejka, to ja, BeatifulHorse. No, chciałam się was, znaczy chciałam wam pokazać coś i się was poradzić trochę. No, a więc tak, przejdźmy do rzeczy. Dzisiaj, znaczy no, dostałam takie pudełeczko, mam, wyszło, jak widać. Tak się otwiera, to jest takie pierwsze siodło niedokończone i czaprak. O, tak. Chciałam wam też pokazać te siodła, które mam, to one są własnoręczne. Takie siodło. O, z takim popręgiem tutaj. I tamten czaprak jest właśnie do tego siodła. To jest takie krzywe, ale jest. Wszystkie szyłam sama. No własnoręcznie są robione, szyte. To jest taka skóra, o. To jest obszyte nitką, taką wybierałam kolor. No i to jest skóra taka. To jest też takie, też o, fajne, z różową nitką, trochę inaczej obszyte. Każdy ma inne. I, i moje pierwsze takie siodło. Nie czepiajcie się tych, tych, bo strzemiona są kółkowe, znaczy no okrągłe, ale wiem. No i tak. Chciałam się was zapytać. O, jeszcze jedna rzecz mam. Takie coś. Mama mi przyniosła. Ona sklep otwiera i to takie różne rzeczy z towaru. Takie z dziewczynką i z lisiem. No, jakieś różne rzeczy robią. Tak, no na przykład muzyka i różne takie rzeczy. Dobra, ale mniejsza z tym. Chciałam się was zapytać, czy kupić sobie ogiera arabskiego. Bardzo mi się on podoba i chciałabym go kupić. Tylko, po, znaczy no na urodziny go prawdopodobnie dostanę. Chciałam się was poradzić, czy on, no jest wart tego wszystkiego. No jest, mama mi takiego, a, mi się przyniosła. Hmm. No, to czy on po prostu jest wart tego, tego, żeby kupić w ogóle. Nie wiem, czy go kupić, czy go nie kupić. No, moglibyście mi tak tylko powiedzieć. No to na razie, cześć! Piszcie w komentarzach.